Cześć wszystkim, z tej strony Łukasz Szczęsny z BALUMA BIKE. Często zadajecie mi pytanie, w jaki sposób odkręcić zębatkę torową i w jaki sposób odkręcić wolnobieg. No i na odwrót, jak wkręcić wolnobieg i jak wkręcić zębatkę torową. Prześledziłem internet i okazuje się, że nie za bardzo można uzyskać informację, jak to zrobić, a to jest dość ważna kwestia, no bo jak chcecie sobie wymienić zębatkę na inny rozmiar czy na wolnobieg, no to jest to informacja, bym powiedział, podstawowa i dzisiaj pokażę Wam, jak to robić. Zapraszam. I zacznijmy od narzędzi, co nam będzie potrzebne. I tak, na wstępie potrzebny Wam e, klucz do kontry zębatki torowej. I jeżeli kupujecie, to zainwestujcie od razu w taki lepszy, no bo mm, kontrę zakręca się z dość dużą siłą. Możecie kupić o wiele tańsze i takie mniejsze klucze do kontry, ale one nie spełniają swoich wymagań. Myślę, że tylko klucze takiej wielkości lub podobne. Następnym narzędziem jest klucz do wolnobiegów z łańcuszkiem. On będzie nam potrzebny do odkręcenia zębatki torowej. Jest on dość powszechnie dostępny, więc myślę, że nie ma problemu z jego dostaniem. Dalej jest to klucz do wolnobiegów i on tutaj ma cztery wypustki i takiego będziemy poszukiwali. Koszt to około też parędziesięciu złotych, bo niestety jest mało dostępny. I jeżeli znajdziecie klucz taki, to u mnie tutaj wchodzi dwudziestka czwórka, żeby po prostu zakręcić czy odkręcić wolnobieg. Będziecie potrzebowali takiej dwudziestki czwórki. Przy innych modelach klucza może tutaj to się zmienić i będziecie potrzebowali innego klucza. I to tyle, ile potrzebujecie narzędzi. I tak, na wstępie rozpocząłbym w ogóle robienie tego od napompowania koła, bo będziemy wykonywali tutaj odkręcanie w takiej pozycji i nie chcielibyśmy, by tutaj ranty obręczy nam się porysowały, wykrzywiły, czy cokolwiek z nimi się stało, więc dla bezpieczeństwa całego koło, koła warto mieć na niej oponę i warto, by ta opona była napompowana. I na wstępie odkręcamy kontrę zębatki torowej. No i pierwsza rzecz, w którą stronę odkręcić kontrę zębatki torowej. Po pierwsze, tutaj w wielu kontrach będziecie mieli oznaczenie, w którą stronę się zakręca i w którą stronę się odkręca. Jeżeli nie ma takiego oznaczenia, to łatwym sposobem jest mm, sobie przypomnienie, że kontra y, zakręca się przeciwnie do ruchu jazdy, a odkręca się zgodnie z ruchem jazdy. Więc jeżeli Tutaj jest prawa strona roweru i rower będzie sobie tutaj tak jechał i tak będzie zębatka się obkręcała, to kontra właśnie będzie się obkręcała w tą stronę. Ja tutaj już wcześniej odkręciłem kontrę, no i ogólnie tak klucz wchodzi. Warto by było, bo to trzeba bardzo z dużą siłą jest zakręcone, warto by było po prostu e, się zawiesić na kluczu, więc odkręcać go w takiej pozycji, lekko na nim. Może tutaj pokażę. O, tak może będzie fajniej. O, w takiej pozycji zacząć, wtedy łatwo jest nam po prostu mm, położyć się, jak to się mówi, na kluczu, tutaj ciężarem własnego ciała i w taki sposób odkręcić kontrę zębatki torowej. Następnie mamy zębatkę torową. I tutaj jest odwrotnie. Zębatka torowa dokręca się e, zgodnie z kierunkiem jazdy, a odkręca się właśnie w przeciwną stronę. I potrzebny jest do tego nam klucz z łańcuszkiem. I ogólnie tak, powinno go się założyć tak, jak tutaj Wam pokazuję. Czyli e, ja będę kręcił w odwrotną stronę w stosunku do zakręcania, by po prostu to odkręcić. Więc owinąłem dookoła, tutaj oparłem się. Tutaj jest też klucz fajnie ułożony i napieramy i pyk, jest już odkręcony. Dalej możemy to wszystko ładnie odkręcić ręką, więc zębatka torowa jest odkręcona. I przechodzimy dalej. Mamy wolnobieg. Tutaj, by w ogóle wsadzić klucz, musimy odkręcić nakrętkę. Wsadzamy tutaj klucz. On idealnie tutaj nam wchodzi. Tutaj w takie dziurki macie, nawet cztery wypustki, więc pyk. Jest to. Bierzemy klucz i z wolnobiegiem jest podobnie. Tą stronę się napędza i się dokręca, więc w drugą stronę będzie odkręcany. Łatwo rozpoznać, odkręcamy w tą stronę, w którą możemy sobie luźno pokręcić wolnobiegiem.
Wsadzamy klucz i odkręcamy. Tutaj luźno poszło, bo ja tu wcześniej na potrzeby filmiku odkręciłem. Dalej, jak już odkręciliśmy kluczem, możemy łatwo wykręcić i wszystko jest zrobione. No i wiadomo, przykręcamy na odwrót do tego, co pokazałem przy odkręcaniu. Jeżeli chcecie, subskrybujcie kanał czerwonym guzikiem na dole, zostawcie łapkę w górę, jakiś fajny, pozytywny komentarz. Jeżeli chcecie nas wspomóc, postawcie nam kawę, macie też link na dole. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się przydał.